Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale Izabela Ytka. Ale jestem zakręcona normalnie. Ja... No. Szok! Wzięłam tą tabletkę na spanie. Dominal Forte. Połówkę wzięłam, nie? 40 mg. A teraz jest gdzieś przed 12 w południe. Ja to wzięłam o 22 i normalnie wstałam o 6 rano. Do tej pory się nie mogę obudzić. Czuję się fatalnie, jak taki ten alien. Wiecie, o co mi chodzi? Strasznie, straszne. Myślałam, że to przejdzie tak tego, wiecie, jako tako szybciej trochę, ale to jest... I co, wyspałam się? <laughs> Wyspałam, no i co z tego, jak chodzę jak zombie? Ja pierdzielę. Przerąbane. Schowałam się w taką trochę cichszą ulicę, bo no byłam na 8 w szkole, w tym BBRZ, ale popołudnie mam pod innym adresem na Simmeringer Hauptstrasse, w innym Bezirku, no to już tutaj dojechałam. Zaczyna się lekcja, dzisiaj komputer mam. No, to mam zawsze w poniedziałki pod innym adresem, bo u mnie jakbym robiła tam w tamtym budynku, to by było w czwartki rano, a ja mam ten. W czwartki rano mam zawsze wolne, bo mam terapię. I dlatego muszę dojeżdżać tutaj w poniedziałki na inny budynek, no, pod inny adres. Ojejku, no i co to ma być? Co to ma być? Ja wzięłam te tabletki o 22, te pół tabletki. Może ja po prostu muszę wziąć to wcześniej. Dzisiaj spróbuję wcześniej, ale no... Śmieszne. Nie wiem, czy się organizm przyzwyczai do tego, czy nie. No bo w takim stanie <laughs> to nie chcę funkować, nie chcę funkcjonować. To jest tragedia, to jest tragedia. Nie wiem, co jest lepsze, być w takim dziwnym stanie, być w takim dziwnym stanie, jak teraz jestem, czy niewyspana. Nie wiem, co jest lepsze. No bo sobą nie jestem. Teraz mieliśmy wolne, nie? Bo było święto. W czwartek i w piątek mieliśmy wolne. Chyba tak to było. No <laughs> nie mogę myśleć.
W każdym razie, no było kilka dni wolnego. No i zrobiłam ten filmik. Króciutki, no ten shorts, tą melodię. Przepiękna mi wyszła, przepiękna mi wyszła. Dla tych z was, którzy tego jeszcze nie oglądali, nie słuchali, to jest, no dobra, to przypnę do tego. W pierwszym komentarzu tutaj. Przepiękne. Słuchałam chyba sama ze 100 razy. No oczywiście nie wiecie, nie to na kanale, tylko na laptopie u siebie. Nie, żebyście myśleli, że nabijam sobie sama <laughs> oglądanie, oglądnięcie. Super. Jak ja się źle czuję. Znaczy nie to, że się źle czuję, tylko taka jak naćpana jakaś. Bez sensu całkowicie. No, <laughs> mam nadzieję, że wam się lepiej tydzień zaczyna. No poniedziałek dzisiaj jest. U mnie. W 11 jestem tym w cyrku. Na Zippererstrasse. Jak tutaj jak zaczynałam te... O Boże, ale ja gadam takie głupoty. Znaczy nie gadam głupot, tylko takie nieciekawe rzeczy. Także ten filmik nie będzie za długi. Puszczę go dzisiaj wieczorem. Przyjdę do domu, zmontuję i wrzucę. Jest gorąco. Zaraz wam powiem, ile stopni. Czekajcie, zerknę na telefon. No, 27 stopni pokazuje. Ma być 30. Patrzę na tym.
Ungewohnt so alleine.
No.
<laughs> Schau, keiner neben.
Ma być 30, jest duszno. Są jakieś chmury, ma być burza. Mam nadzieję, że pierdutnie tak porządnie <laughs> deszczem. No. Muszę dać pauzę, bo muzyka z samochodu. No, fajna muzyka, ale nie chcę, żeby mi jakieś tam roszczenia o muzykę na YouTubie pozapuszczali. No, no dobrze, kochani. Spróbuję no jutro coś nagrać. Po kursie, czy na kursie, czy w drodze do kursu. Zobaczymy, w jakim będę stanie jutro. Bo to jest tragedia. Może jeszcze dzisiaj, jak będę wracać z kursu, to przesiadam się na Stephansplatz, tam gdzie jest ten w centrum Wiednia. To może wyjdę na chwilę i jeszcze pokażę wam jeszcze raz tam kawałek rynku chyba.
Zobaczymy, czy będę się lepiej czuła. Za 4 godziny, chyba do 16 mam ten. Czekajcie, zobaczę. No ja pierdzielę, jestem zakręcona. Patrzcie, jakie dziwne oczy. Straszne. Czekajcie, co ja miałam zobaczyć? Zobaczcie, zapomniałam, co miałam. Co ja chciałam zobaczyć? Aha, do której mam szkołę. Masakra jakaś. Do 15:25, no to może wysiądę. Może się obudzę jeszcze, halo? <laughs> Do 15. Teraz jest 11:53. No. Jeszcze ręka się zatelepotała. O. <laughs> No. Aj, aj, aj. No dobra. Co ja będę teraz robić jeszcze? Do 20 po zaczyna się lekcja. No dobra, w razie gdybym jednak nie wysiadła, się nie obudziła, to dziękuję Wam za oglądanie. Ten pokręcony filmik. Nie będę go nawet przycinać dzisiaj. Chyba. Nie wiem. <laughs> Zobaczymy. Ja pier... Pip. <laughs> Trzymajcie się, kochani. Pa, pa.